Śledźcie odcinek. No i co? Łowimy. Wędkarska piątka. Siedzi i się śmieje, bo nie wie, co go czeka. <laughs> Bartolini mnie tu nagra elegancko. Ja wyhaczę tą łobuzerkę tutaj.
Ale jeszcze też na pewno przede wszystkim dać mu święty spokój i niech se jeździ na ryby, kiedy chce. To chyba każdy wędkarz by najbardziej chciał.
Wbijamy jajco. Piękna płoć. No i dzisiaj piękny dzień. Piękny i sporo będzie tych wędkarskich emocji. Ja już się nie mogę doczekać, bo dzisiaj nad wodą nie będę sama. Będę miała zacne towarzystwo dzisiaj, z którego się bardzo cieszę i myślę, że też odcinek będzie urozmaicony dzisiaj. Zobaczcie, za mną rozłożone już stanowisko, parasol, bo trochę moczy od rana, także pierwsze wiosenne wędkowanie, bo mamy wiosnę. Wiosna przyszła i kalendarzowa, i astronomiczna, także widać, że ta rybka gdzieś się budzi, bo i wędkarzy nad wodą więcej. Mam nadzieję, że ten odcinek dzisiaj będzie się Wam podobał. Ja czekam na mojego gościa specjalnego, który jest już nieopodal i zaczynamy wędkowanie. Zapraszam Was na ten odcinek. Mam nadzieję, że będzie dobra zabawa. Ja jestem w fenomenalnym nastroju, także co by się nie działo, chociażby wiało, padało, to ja dzisiaj humor mam dobry. Wędkarska piątka. No, moi drodzy, ja już rozstawiona. Zobaczcie, tutaj mam kuwetkę z wszystkimi rzeczami, klasyk metoda. Za moimi plecami jest taka torba i na tej torbie postawiłam sobie wszystkie akcesoria, które będę potrzebowała do dzisiejszego wędkowania. Tutaj obok podbieraczek, wędka już na mnie czeka i zobaczcie, tutaj zawsze o swój fotel, o swoje krzesło opieram właśnie taką jakąś torbę. Akurat dzisiaj siedzę troszeczkę niżej, więc to fajnie tutaj wygląda, bo mogę to sobie otworzyć i mieć pełen dostęp, szybki dostęp do moich jakichś tutaj akcesoriów. Bierzemy sobie słodki booster od razu na kuwetkę. Bierzemy stąd od razu słodkie wszystkie atraktory, czyli to, co mamy słodkiego dzisiaj, to mamy przede wszystkim pieczywko fluo. To jest akurat czosnek, ale mam też słodką wersję.
której będę sobie używać i to jest akurat Pinky Boy. Także słodka wersja pieczywka fluo jest już na kuwetce. Dodatkowo jakieś słodkie przynęty, na przykład Match Pro. I do tego oczywiście, moi drodzy, będą leciały robaczki. Robaczki przygotowane, wszystko gotowe. Okulary jeszcze są w plecaku, ale zaraz wyjmiemy i zaczynamy, moi drodzy, wędkowanie. I od czego to wędkowanie dzisiaj zacznę? No, coś tak czuję, że zaczniemy sobie od klasyka i polecimy sobie od razu robaczkami. Ja już się tutaj idę ustawić. Pierwsze rzuty idę zrobić. Jeszcze się tutaj ogarnę ze wszystkimi moimi rzeczami najpotrzebniejszymi. Trochę tu mam błoto, ale na tronie się siedzi elegancko. Zobaczcie. No rewelacja dzisiaj na tym moim tronie. Będzie się działo i będzie gra, mam nadzieję, dzisiaj. Będziemy sobie odwiedzać Bartka u niego na stanowisku. Zobaczymy, co on tam dzisiaj kombinuje. Bartek dzisiaj method feeder, także możemy zrobić konkurs klasyk kontra method feeder, ale pewnie intryguje Was ten odcinek, a właściwie jego tytuł, czyli jak zadowolić wędkarza. Śledźcie odcinek, no i co? Łowimy. Wędkarska piątka. Siedzi i się śmieje, bo nie wie, co go czeka. <laughs> Wiesz, co dzisiaj nagrywamy? Jak zadowolić wędkarza. No.
Ania wam powiedziała, że czuje się jak na wakacjach, bo mnie zabrała na taki ośrodek wypoczynkowy PZW. Ale powiem wam, że naprawdę spoko. Woda jest fajna. Ryby póki co się rozkręcają. Zobaczymy, jak to będzie. A jaki mamy dzisiaj temat przewodni filmu?
Jak zadowolić wędkarza?
Jak zadowolić wędkarza? To myślę, że na pewno można mu coś kupić. Na przykład bon prezentowy, jakiś gadżet wędkarski, też by było spoko. Możemy go zabrać na fajne łowisko, gdzie będzie na przykład będzie dużo ryb, gdzie będzie fajny dojazd, nie będzie musiał targać sprzętu, tylko samochodem sobie podjedzie od razu pod stanowisko, więc myślę, że to takie główne rzeczy, ale jeszcze też na pewno przede wszystkim dać mu święty spokój i niech se jeździ na ryby, kiedy chce. To chyba każdy wędkarz by najbardziej chciał. Tak, więc to są takie, mi się daje, główne.
No ja wszystko wypełniam.
Wszystko wypełniasz? No powiedz, chyba tak, no chyba tak. O, dzisiaj jeszcze mamy też klasyk kontra metoda, tak? Chyba. No właśnie, Ania łowi klasykiem, pewnie mnie dzisiaj złoi tym klasykiem, znając ją, ale powiem wam, Że łowię tutaj pierwszy raz. Mogę Wam pokazać taki mój trik na łowienie, bo Ania z tego, co mi powiedziała, to tutaj są głównie takie małe karpiki, są jeszcze jakieś karasie, no i wiadomo, jazie, płocie mamy ładne, leszcze i tak dalej. Wiadomo, ja łowiąc metodą będę się skupiał na tych karasiach, karpikach małych i właśnie mogę Wam pokazać taki mój trik na takie drobne ryby, kiedy łowimy na metodę, właśnie na karasie, małe karpiki, to się bardzo dobrze sprawdza. Ania też mi powiedziała, że tutaj ryby dobrze reagują na nęcenie, ale to już Wam opowiem więcej, jak tutaj podejdziecie do mnie do półki, to też Wam pokażę w ogóle, jak ja podchodzę do łowienia na metodę, nie tylko na takim nowym łowisku, ale ogólnie jak ja łowię. Myślę, że dla niektórych to będzie trochę takie nowe spojrzenie na metodę, bo jednak większość osób używa tutaj taki standard, a ja Wam pokażę dzisiaj troszeczkę coś innego.
Lecimy. Mam tutaj 45 metr. O, ideolo. I co my będziemy tutaj grać? Pierwszy koszyk pójdzie taki rozpoznawczy. Nie łowiłam nigdy w tym miejscu. Łowiłam bardziej z lewej strony, tam gdzie właśnie siedzą wszyscy wędkarze. Po prawej stronie już nie mam nikogo, ale bardzo mi się podoba to miejsce, bo jest takie właśnie w takim dołku, tak przyjemnie się tutaj siedzi. Mam robaczki, te robaczki tutaj od razu ładuję do kuwetki z moją zanętą. Mam chlebek, także chlebek też od razu tutaj idzie do środeczka. I zanim załaduję koszyk, to załaduję, moi drodzy, na haczyk przynęty. Czyli lecimy spineczką czerwoną i białą i od razu ładuję, nie nęcę wstępnie, od razu ładuję koszyk tymi smakołykami, od razu rzucam do wody wszystko to, co mam najlepsze dzisiaj na moich kuwetkach. Na razie z tym chlebkiem tak ostrożnie, spokojnie, na razie leci sama zanęta. Tego chlebka dosłownie niewiele. I zobaczymy, rzucimy się tam, w tamtą stronę. Koszyczek 35 gram, przypon 45 cm. Punkt na przeciwległym brzegu. Na ten róg rzucamy tego domku. Pięknie. Na pierwszą wierzbę. No, ustawiałam aparat i ryba mnie przywołała do porządku. Tak tarpnęła szczytówką, że nie dało się tego nie zauważyć. O, zobaczcie, jaka piękna. Jaka piękna płoć. Wspaniała. Wspaniała płoteczka, zobaczcie. O! Ty mała. Rozrabiaro.
Czerwone oczko, puszczamy ją. Płyń, mała. No i takimi płoteczkami się chyba dzisiaj będziemy bawić. Trochę mam, widzowie, dzisiaj biegania. Na lewo i na prawo. Trochę z Bartkiem tutaj rozmowy, ploteczki. Musiałam zostawić wędki, a u mnie się dzieje ryba na zestawie. No i cóż, holuję. To pewnie jest jakaś płoteczka, także zaraz ją tu wyholujemy. Pewnie się musiała naczekać na mnie tutaj na zestawie, bo u mnie dzisiaj, o, drobniczka, piękna płoteczka, za koniuszek złapana. Zobaczcie, jaka cudowna, wyssany robaczek, także zjadła wszystko to, co jej tam... Dzień dobry. Biorą. Zjadła wszystko to, co jej tam pod pyszczek podsunęłam. O, pokażę wam ją z bliska, a co? Piękna płoć. Mieni się w słoneczku. Piękna płoteczka. Niech leci.
Lecimy od przynęty. Ogólnie ja wiosną i jesienią lubię używać takie przynęty o stonowanych kolorach. Tutaj nawet mamy nową przynętę od Method Manii. To jest fish i betaina, czyli taka rybna. Ona też ma, tak możecie zobaczyć, fajnie wygląda, ma takie drobinki, mączek rybnych i tam jeszcze są jakieś dodatki. Oczywiście wiadomo, standardowo na bagnecik. I właśnie taki fajny, stonowany kolor. To takie przynęty też bardzo fajnie się sprawdzają na łowiskach takich przełowionych, albo właśnie jak łowimy jesienią, gdzie te ryby już się dużo razy były złowione na jakieś takie przynęty fluo, to właśnie taka przynęta bardzo fajnie się sprawdzi. Na wiosnę też tak samo. No ja bardzo lubię właśnie łowić na takiego koloru przynęty. No i tutaj to mówiłem Wam rzecz. Jedną, zobaczcie, to jest podajnik w rozmiarze XL. Ja zawsze do wędkowania na metodę właśnie tak podchodzę, że ja nie używam praktycznie już w ogóle koszyków elek, nawet jeżeli łowię wiosną, jesienią, latem, nawet zimą używam XL-ki. Dlaczego? Ja wychodzę z takiego założenia, że jednak chcemy łowić karpie i przede wszystkim u nas na łowiskach mamy duże karpie, nie? Bardzo często łowimy takie ryby powyżej 5 kg, a takim koszykiem, właśnie XL-em, no wiadomo, zawsze z każdym rzutem tego towaru podamy troszeczkę więcej, więc moim zdaniem, jeżeli chcemy łowić na metodę, chcemy łowić większe ryby, to tylko i wyłącznie koszyki XL-ki, a jednak, no tak jak na łowiskach większość wędkarzy, wszyscy praktycznie używają te L-ki i taką XL-ką zawsze się możecie wyróżnić, ta prezentacja też zawsze będzie troszeczkę inna, a naprawdę niewiele wędkarzy łowi na takie koszyki, a wam powiem osobiście, że ja już je używam, nie wiem, drugi sezon i I po prostu te ryby wchodzą, bardzo fajnie się łowi. Takim koszykiem też możemy bardzo szybko donęcić, bo jak go nabijemy sobie podwójnie po prostu do rzutu, do nęcenia, to fajnie możemy szybko łowisko donęcić i tego towaru tam troszeczkę zostaje. Więc przy łowieniu karpi, bo to się wzięło z angielskich wód, wiadomo, ta metoda przyszła do nas z Anglii i no jednak nie oszukujmy się, ale w Anglii jakie łowimy ryby? 2-3 kilo, nie? I tam jest takie podejście, wiesz, małe koszyki, często też jest, dużo używają zanęty, ja na przykład łowię głównie tylko peletem i właśnie duże koszyki i to jest takie podejście bardziej tak jak łowią Węgrzy, bo Węgrzy mają tak naprawdę bardziej zbliżone do nas łowiska niż Anglicy, bo my mamy w swoich łowiskach duże ryby, na te łowiska też przyjeżdżają karpiarze razem z metodowcami i po prostu karpiarze też nęcą dużo, więc te ryby są przyzwyczajone i po prostu te ryby, te duże karpie, one lubią i muszą po prostu pojeść i właśnie takimi koszykami XL-kami naprawdę możemy zwiększyć częstotliwość brań na łowisku i złowić więcej ryby. Więc tyle. A jeszcze jeżeli chodzi o taki trik, który ja używam właśnie przy drobnych rybach, to już mam naprawdę sprawdzony od wielu lat, jak łowię na metodę. Nabijam wiadomo koszyk zanętą, to tak wygląda i na górę daję tylko troszeczkę peletu i naprawdę powiem Wam, pod karasie to się sprawdza luksus, albo jak mamy właśnie takie jeszcze też mniejsze karpiki, że wiadomo, głównie mamy zanętę, żeby to szybciej pracowało, bo mamy mniejsze ryby, a na górę dajemy troszeczkę peletu i naprawdę ryby bardzo fajnie pod to podchodzą, szczególnie właśnie to jest takie na drobniejsze ryby.
A pieczywko fluo?
No pieczywko fluo ja akurat rzadko używam, ale takie coś mi się sprawdza dobrze.
Dobra, to nie przeszkadzamy Bartkowi, niech oddaje rzut. Obudziło mnie to branie z takiego przemyślenia wiosennego nad życiem. <laughs> I przyznam, że niespodziewanie nastąpiło to branie. I jest piękna płoć. No, bardzo ładna. Śliczna płoć, chyba największa dzisiaj. Przepiękna. No, takie dłoniaczki te płocie, ale ta już jest naprawdę ładna. Piękna płoć. Naprawdę bardzo ładna i żwawa. Widać, że głodna. Głodna do nas przyszła na kuwetki.
Amatorka robaków. Zbędnie teorii dla Was nie dorabiam, że tutaj jest kwestia nie wiadomo jakiej pracy, zanęty, czy zastosowania wyższej fizyki kwantowej, jeżeli chodzi o nakładanie robaków na haczyk, bo tutaj wielkiej filozofii nie ma. Ta płoć po prostu tutaj jest, żeruje, jest w dobrej kondycji i ma się bardzo, bardzo dobrze i jest tej płotki tutaj dużo i można się naprawdę fajnie z nią pobawić. Także zmasowany atak płoci dzisiaj, aż wyrywa wędkę, czasem tak zawieje. Muszę poczekać z rzutem, bo w tak silny wiatr to się nie będę przebijać, bo to też ten koszyk znosi. No, przestań wiać. Wykonam rzut. Dobrze, że mam szczytówki osadzone nisko, dzięki czemu jestem w stanie, moi drodzy, widzieć brania. Ale tutaj to branie, które miałam ostatnio, to było tak mocne, że ciężko jego było nie zauważyć. Koszyczek też staram się właśnie kłaść punktowo, z tego względu, że no jak tam mam te płocie i one stamtąd mi pobierają, to raczej się trzymam tego punktu jednego, żeby nie kombinować, żeby sadzać ten koszyk właśnie w jednym miejscu, żeby te płotki cały czas właśnie wtórowały i żeby były te brania, żeby coś się tutaj działo, bo jeżeli ja na metodę nie uświadczę dzisiaj brań, no to nie podejrzewam, żeby pojawiły się na tej metodzie nagle, no ale może. Więc jeżeli odpuszczę klasyka, to po prostu wtedy będę siedziała i patrzyła się tylko w wodę, bo na metodę dzisiaj nic się nie dzieje. Kaczuchy pływają. No i tyle. I wiosna się rozpoczęła pięknie. Piękną pogodą wiosenną. Będzie elegancka jajeczniczka, także trzeba wszystko przygotować. Ja jestem dzisiaj, powiem Wam, mocno do tego wszystkiego przygotowana. Tutaj kuchnia wędkarska to też jest bardzo dobry content, który można Wam pokazać. I myślę, że wiele osób zastanawia się, jak mogłoby to zrobić. Bardzo prosta jest sprawa. Trzeba mieć kartusz i trzeba mieć palnik. Polecam Wam zaopatrzyć się w takie rzeczy w Decathlonie. To jest sklep, który mocno umożliwia taką turystykę i rekreację. Także polecam serdecznie. Powinniśmy mieć wokół tego taką tekturkę, żeby nam tutaj nie wiało, ale może nie będzie źle. Proszę bardzo. Idzie pierwszy zapach. O Boże! <laughs> Uratowałam sytuację. Lekko się tutaj wykorbiło, ale jest dobrze. Proszę bardzo. Nic się nie wydarzyło.
Zobacz, jaką jestem kucharką <laughs> dzisiaj. Ale troszeczkę nam się to podsmaży. A ja dzisiaj będę tą przyprawę wykorzystywała do jajeczek. Oczywiście sól. No ależ aromat piękny. Troszeczkę tu posypiemy.
No, brawo.
Wbijamy jajco. Jedno. Drugie. Sprawdzam, czy kurka zniosła w porządku jajeczko. Piękna sprawa. Piękna sprawa. Do tego, moi drodzy, leci szczypiorek. Jajówa jak się patrzy. Proszę bardzo. No, przyznajcie, że wam ślinka cieknie po brodzie, jak takie tutaj piękne są widoki jajeczniczki. Moi drodzy, może się nie otruję moją kuchnią polową. Zostało ci coś? O, nie zdążyłam przyjść, ale jeszcze przełyka, jeszcze żyję. <laughs>
Okaże się za 15 minut, co się ze mną stanie.
No.
Nie, było przepyszne.
O, dobrze, dobrze, dobrze.
Jak każdy wypiekany.
<laughs> Został kawałek bułeczki. No, a ryby są? Powiedz no. Gdzie są ryby?
No póki co nie łowiłem, bo musiałem zjeść.
A no tak, wędka, zobaczcie, podajnik wyjęty. Musiał być posiłek.
I mamy pół dumbbellka, bo tylko takie drobne ryby biorę, jakieś płotki czy coś.
Mhm.
No ciężko dzisiaj o karpia, czy nawet jakiegoś karasia.
Ja też wracam do wędek zaraz, moi drodzy, bo trzeba coś połowić dalej. Trzeba taktyki wypracowywać. Dzisiaj piękna pogoda, także taka rekreacja nam trochę dzisiaj wyszła z tego wędkowania. Ale w taki sposób też trzeba spędzać czas na rybach. Nie zawsze łowić na 100%, ale czasem się trochę porekreacjować i powypoczywać. Dzisiaj mamy Miami nad wodą. No. Bartek zakłada zaraz bikini.
Ania też.
<laughs> Ja też. I co? I działamy. Woda jeszcze klarowna. Ja wracam na swoje stanowisko, zostawiam tu Bartka z tyłu. Oj, niech się bawi.
Posilony. Ugotowałam, więc teraz czas się brać za wędkowanie, czyli coś, co lubię najbardziej. Mimo wszystko. Jest cudownie. Bardzo miłe wędkowanie. Posileni jajówą. Łowimy. Zobaczcie, tutaj jakieś krzoki mi wpłynęły. Ewidentnie dzisiaj klasyczny feeder jest lepszy niż method feeder. Przerzuciłam się z 35 metra na metodę. Przerzuciłam się na, moi drodzy, na 55, ale tam zdecydowanie ryb też nie uświadczyłam. Także są amatorki robaków, chleba tostowego, mojej słodkiej mieszanki są obecne, ale ja bym chciała jakąś grubszą rybę, jakiegoś grubszego zwierza i dzisiaj nie jestem w stanie się do niego dobrać. Rekreacyjnie dzisiaj muszę się zadowolić płociami i wcale mi z tego powodu nie jest źle, bo fajnie biorą i co jakiś czas coś tam na tej wędce się wydarzy. Także nie jest mi wcale z tego powodu smutno. Chciałabym, żeby chociaż mój kompan dzisiejszego wędkowania, żeby Bartkowi weszła ta grubsza ryba na tą metodę. No ale sama widzę, jak ta gra wygląda dziś i ewidentnie dzisiaj klasyk jest w gazie. Dzisiaj jest gra z klasykiem. Mam pelet, który tutaj mi wysycha co jakiś czas. Ja go sobie domaczam, żeby sobie robić miks i ładować tutaj, jeżeli chodzi o method feeder. Method feeder dzisiaj gaśnie. Całkowicie nie ma żadnych rezultatów na method feeder. Także nic nie mogę tutaj więcej na ten temat o mieszankach powiedzieć, no bo one po prostu dzisiaj nie dają żadnych efektów, nie sprawdzają się, ryb tam nie ma, więc nie mam na czym sprawdzić tych moich zanęt dzisiaj. Natomiast klasyk, zanęta turbo z Robinsona, podbita zanętą marcepanową z Trapera, sprawdza się rewelacyjnie. Do tego chlebek, biały chlebek pszenny Do tego idzie sobie, do tego robaczki i gra jest na 3 fajery, bo ryby pięknie w to wchodzą. Te drobne płoteczki, one bardzo lubią ten miks, bardzo lubią to zestawienie. To wszystko zatopione w melasie, domoczone melasą i to jest gra, która na tym łowisku mi się sprawdza. Także jeżeli przyjeżdżacie nad tą wodę, odwiedzacie ten lokalny zbiornik PZW, to zachęcam Was do tego, żebyście właśnie spróbowali takiego połączenia, bo może i u Was udać się być skuteczne, także bardzo słodkie mieszanki i to mi robiło robotę dzisiaj na wędkowaniu. Mam nadzieję, że jajóweczka Bartkowi smakowała <laughs> i że go tutaj ładnie ugościłam nad tym moim PZW. No i co dalej? Spróbujemy coś z tej wody wycisnąć. Może się jeszcze coś uda.